Siemano widzowie, witam was na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, mamy już marzec, a jak marzec to siewy żyta, słuchajcie, żyta. sto siedem tysięcy na koncie mamy, czyli prawie uzbieraliśmy na naszą łąkę. Skąd to się wzięło? Słuchajcie, sprzedaż mleka, <clears throat> ow, y, owsa, rzepaku, pamiętacie wtedy co sprzedawaliśmy? Eee, czekajcie, tu przejdę na drugą stronę szybko. Y, Eee, słuchajcie, i co? W lutym sprzedałem sałatę. Miałem, słuchajcie, kilka skrzynek sałaty. Eee, za sałatę dostałem cztery i... Eee, nie tam cztery i pół tysiąca miałem. Chyba, coś takiego litrów. To dostałem prawie dziesięć tysięcy. dziewięć z kawałkiem dostałem za sałatę. I słuchajcie, tutaj jak widzicie, byłem tylko w domu, bo tu już od rana prace ciężkie idą, byłem tylko jakieś tam przekąsić coś. Słuchajcie, mamy siany owies, jak widzicie. <clears throat> Na razie, tak jak mówiłem, bez ścieżek, bo ścieżki będą, jak będę miał większy siewnik. Eee, no i co, słuchajcie, dzisiaj, e, dzisiaj szybko tu się przebiegnę, pokażę wam. E, dzisiaj nasze zwierzątka, nasze byki e, osiągnęły już... Czekajcie, tu przeskoczę szybko, bach. <clears throat> Osiągnęły już dwadzieścia dwa miesiące, a więc co to oznacza? A więc oznacza to, że idą do rzeźni, tak? Idą do rzeźni, no już, już, już. I teraz zobaczcie, pójdą do rzeźni, wiadomo, mięso z rzeźni będzie bardzo, bardzo opłacalne. Słuchajcie, za te dwa byki. E, nie wiem, ile tutaj z tego wyjdzie, ale zobaczcie, w łańcuchach produkcji, tu na przykład macie przetwórnia bydła, e, mamy włączone tu wszystko. Tu mamy sp- na sprzedaży. Ale na przykład załóżmy, że wołowinę, to sama wołowina na przykład kosztuje, zobaczcie, wiadomo, od razu pieniądze przyjdą na drugi dzień, mm, ale wołowina to jest na przykład, zobaczcie, dwadzieścia siedem tysięcy, nie? Mięso mielone, skóry, ee, tu jest skóra z królika, mięso drobiowe, widzicie? Także słuchajcie, no sami wiecie, że na przykład dzisiaj w Polsce kupić jakiś tam, wiecie, kilogram szynki czy coś, to jest dziewięćdziesiąt do stu złotych nawet za kilogram, a tutaj mamy za tonę. Bardzo fajne pieniądze nam wpadną. Wiadomo, że te pieniądze nie będą, wiecie, cały czas, co jakiś czas będziemy te byczki, będziemy mieli niektóre swoje byczki, niektóre będziemy tutaj dokupować i trzeba będzie po prostu zawieźć tutaj na, na po prostu naszy e, czekajcie, to sobie podniosę. Do tej rzeźni po prostu, no nie? Dobra, czekajcie, czy to się da? Dobra, sieję. Skończymy siać tutaj, słuchajcie, ten owies. E, no i ten.
I zawieziemy sobie byczki później tam na tą rzeźnię. Zobaczymy, ile tam, jak będziemy oddawać, to powiedzą nam, ile mięsa z tego dostaniemy. I teraz y, w pierwszym tym miesiącu może sprzedamy po prostu, y, tak jak one są. E, ale później może jakbyśmy, jakbym z czasem kupił sobie e, czy tam przyczepę, taką lodówkę czy coś, to wtedy można było to mięso po prostu sobie pojechać po nie, nie? Odebrać, nie? Jakbym chciał sobie zamrozić czy coś. Ale teraz po prostu oddajemy je do rzeźni na sprzedaż, tak? Czyli po prostu dostajemy je na żywca, sprzedajemy po prostu tak jakbyście, wiesz, wiecie, na wagę. Wszystko oni tam przerobią, tak? Skóry, skórę, wszystko <clears throat> będzie przerobione. Z czasem będę chciał też świnie tak hodować. Też właśnie na, na ubój. Też żeby mięso tam było jakieś konkretne już. Czekajcie, tu został tylko bardzo mały kawałek tego żyta już do posiania, tego owsa. Bo ja tu już sobie wcześniej posiałem. Dosyć sporo. Eee, no i wiecie ten. Mm. Będziemy się tutaj rozwijać, nie? Na pewno będą pieniądze na zakup tej łąki. Pierwszy, pierwszy mój priorytet to jest zakup tej łąki. Tego wcześniej wam pokazywałem na poprzednich odcinkach tego, tej łąki sto jeden, żeby tam już móc y, robić <clears throat> jakieś e, no biznes po prostu, tak? Z, z tym, tak? Żeby już mieć sianokosy jakieś konkretne i tak dalej, żeby też narzędzia łąkowe tutaj ulepszyć, bo e, te narzędzia łąkowe też będą, wiecie, ulepszane, e, bo jednak to Szpakowo to są krowiarze i te jednak łąkowe narzędzia muszą być dobre. E, ale póki co, słuchajcie, e, kupno łąki, potem wymiana traktoru tego Ursusa, e, to są dwa priorytety. Trzy, ewentualnie kupno jakiegoś vana. E, no i potem idziemy w pola, tak? W tym sezonie nie będę siał e, e, żyta na zielonkę, ale w następnym sezonie na pewno przyjdzie żyto na zielonkę, żeby po prostu zrobić sobie kiszonkę, wiecie, z, ziel- z, z żyta, e, z zielonki i po prostu <clears throat> ścieżki to ja nie chcę tutaj. Dobra. Jest fajnych, fajnych traktorów, kilka znalazłem takich, co można, co by się tam tutaj na, na tą serię przydały. Fajne, niektóre naprawdę są mega. Dobra, skończymy sobie tutaj siać wszystko.
Dobra. Jeszcze może jak się nam uda dzisiaj e, dotrwać tam, to jeszcze powałujemy dzisiaj. Ale to zobaczymy, czy uda nam się po prostu tam, czy zostanie nam czasu, nie? No a słuchajcie, <clears throat> w e, następnym miesiącu też będą nam pieniądze potrzebne, bo będziemy musieli zakupić, e, będą siane, e, sadzone ziemniaki. To jest raz, a dwa e, kukurydza, nie? Więc ja będę potrzebował tutaj jeszcze siewnik do kukurydzy kupić. E, czekajcie, żyto. Kurde, żyto posiane. To może ja od razu umyję ten siewnik, ale nie, dobra, bo tam ziarno jest, najpierw muszę ziarno wyładować. Dobra. Niech sobie tu stoi ten agromasz. Pod dach go postawimy. Dobra. Fajnie. I teraz tak, myślę sobie, czym pojedziemy zawieźć te e, krowy. Może tą, tym, tym fendem jednak podjedziemy. Te byki. Dobra, polecimy szybko. E, sprzedamy je w takim razie. Polecimy tam przez wioskę. Wiadomo, że tu będę musiał jeszcze nawieść te pole, jeszcze chwasty usunąć. Także tutaj jeszcze, jeszcze przede mną kupa pracy, ale to już sobie poza, poza odcinkiem zrobię. Właśnie teraz nie wiem, czy też sobie nie wezmę. Tutaj sąsiad ma czarne te krowy, byki, tą odmianę inną. Nie wiem, czy też właśnie nie wezmę tej innej odmiany tych byków teraz. Zobaczymy, no bo oczywiście za zarobione pieniądze weźmiemy sobie kolejne dwa, trzy byczki, nie? Dobra. I załadujemy je. Szybciutko, pach, dwa. Przeniesiemy do przyczepy, dobra. Okej, załadowane. No i lecimy, słuchajcie.
Lecimy na naszą rzeźnię. Jesteśmy tam umówieni, wiecie, ja już tam od rana dzwoniłem, e, że przyjadę. Tam trzeba, by, trzeba było taką formę, wiecie, wypełnić. Wszystko online teraz się wypełnia przez internet. Wszystkie papiery, bo to wiecie, krowy muszą być zarejestrowane i tak dalej. Więc wszystko powypełniałem, wszystko się ładnie tam poukładało. No i co? Zostało tylko teraz patrzeć, żeby wszystko dobrze przyjęli. I żeby te, te byki na mięso jednak poszły, nie? Zobaczcie. Fajne, dorodne takie byczki. Wiadomo, że to na rzeźnie. No ale co zrobisz z nimi? Trzeba zarabiać, słuchajcie, pieniądze tutaj, nie? Przez wioskę nie wiem, czy za szybko nie jadę, ale... Tu jeszcze kiedyś będę myślał właśnie kupić sobie jakąś... Tu tereny te łąkowe są z tej strony Szpakowa. Yy, I będę myślał sobie kupić właśnie może, nie wiem, czy nawet yy, jakiś taki garaż na maszyny postawić, wiatę i yy, żeby masz, żeby właśnie tutaj gdzieś przyjeżdżać też yy, te łąk, na tych łąkach działać. Wiecie, bo tutaj wszystko tereny, zobaczcie, to są tereny takie łąkowe. Tak sobie myślałem, że może kiedyś właśnie postawię tu wiatę, jakiś garaż, kupię ten teren. I wtedy, wiecie, można było nawet jakiś jeden traktor, maszyny łąkowe i tyle, tak? I przyjechać tylko autem podjechać, co trzy, wiecie, dwa, trzy razy w roku, znaczy trzy razy w roku, na trzy, cztery nawet skosić tą trawę, przyjechać tylko traktorem, załadować sobie kiszoneczkę, czy tam coś, tam trawkę, sianko i już inaczej, wiecie, rozmawiamy, już na inne pieniążki wpadają i tak dalej, ale to z czasem, wiecie, to rozwój, rozwojowa seria będzie, także tu jeszcze pomyślimy na pewno o tym, nie? Dobra, słuchajcie, fajnie, jedziemy, włączymy sobie może koguty. Niech sobie tam mrygają, bo to wiadomo. Dobra. Wspieraj swoich lokalnych farmerów, widzicie, nazwa wielka, ogromna. No będziemy wspierać. Dobra, czekajcie, wjedziemy tu. Wykręcę się tu. Zaraz nam pokażę, ile my w ogóle dostaniemy za te byki. A kurzy się spod tych kół.
Dobra, patrzcie, mamy dwa byki, samce holsztyńsko-fryzyjskie. Yy, sześćset kilo mięsa, czyli na jedną krowę, na jednego byka jest sześćset kilo, nie? Czyli razem będzie tysiąc dwieście kilo bydła. Okej. Nie no, dwa. No dobra, przetransferujemy, tak? No i co teraz? Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Mamy tutaj bydło holsztyńskie, zobaczcie. Już cztery, już się coś tu przerabia. Już mamy jeden litr wołowiny, jeden litr mięsa mielonego, całej nogi. No, także już coś tutaj, przetwórnia bydła, widzicie? Wieprzowina, baranina, drób. Okej. No dobra. Słuchajcie, no niech idzie, nie? Zobaczymy, no. Pieniądze mają wpłynąć tam, nie wiem, co godzinę chyba wpływają, czy co po, po, co po północy. Zobaczymy, no, wiecie. Zawiozłem. Trzeba teraz po prostu czekać tu na jakieś pieniądze konkretne. No i powiem wam chyba, że od, ra- od razu chyba pojadę i kupię yy, te byki, tylko może teraz właśnie weźmiemy typowo mięsne, wiecie, te byki, one będą też więcej wtedy warte chyba. Chociaż nie wiem sam. Podjechać, nie podjechać. Może podjedziemy, zobaczymy do tego handlarza. Na szczęście do handlarza zwierzętami mamy blisko, także w razie trzeba było podjechać po jakieś byczki, to momentalnie tam jesteśmy. No i też nasze krowy powinny już tam niebawem się yy, też ocielić, także cielaczki jakieś będą. Szpakowo jesteśmy, siemano. No, fajnie sobie tutaj, wiecie, farmerzy żyją, nie na Szpakowie. Ale też zobaczcie, ta wioska taka mała, tylko przejazdówka taka. Nie ma tu jakiegoś szału. Pola jakieś tam są. Tu zobaczcie też jakiś tam, o, tutaj krowiarz. A, tutaj pan, co u niego te kupowałem. Ogłaszał się właśnie online, że e, nawóz co kupowałem, wiecie? Nie nawóz, tylko ten. E, obornik, nie? Gdzie no nawóz, no obornik. Dobra.
Lecimy, zobaczymy, ile pieniędzy dostaniemy. Sam jestem ciekawy, powiem wam. I za dwie krowy, za dwa byki te holsztyńsko-fryzyjskie, ile my dostaniemy e, kasy, nie? Jestem sam, powiem wam, naprawdę ciekawy, bo sam nie wiem. Kurde, jak oni tu jeżdżą w tym Szpakowie, to powiem wam, naprawdę. Ciężko czasami normalnie z tymi ludźmi tutaj się, się wyminąć, nie? Jak oni jadą, nie? Już wie, wiecie, człowiek zjeżdża na te pobocze, ale też ile można, nie? Żaden z nich, zobaczcie, nie zjedzie, tylko wszystko środkiem, nie? Zobacz, znaczy no, widzisz, nie, nie zjedzie ci, nie? To będzie tak jechał, nie? Dobra. Tam coś jedzie. Jedzie tam co? Za mną kolejka, tu coś jedzie. Przez to lusterko nie widzę. Chyba nie. Dobra. Też powiem wam, tutaj spore te gospodarstwo, mleko skupują. Tam ładowarka stoi, zobaczcie jaka pryzma <clears throat> kiszonki, nie? Dobra, i teraz tak. To jest y, krowa mleczna, nie? Mlecznym. Ta jest mleczna. I teraz tak, ile kosztuje byk z tej krowy mlecznej? piętnaście? tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, okej. A to jest angusy, to jest typowo... Uja, ale patrzcie. Typowy angus, czyli ten samiec. cztery tysiące, czyli ja za tego to mam dwie takie, nie? I tu limuzynę to też cztery, ale to też mięsna jest. Kurde, nie wiem. Hmm. Weźmy, zobaczymy, nie? Zobaczymy, czy wyjdzie z tego więcej mięsa, czy coś, bo tamte były mleczne. Może z tego wyjdzie więcej, no cztery. Aha, bo to jest dziewięćset siedemdziesiąt pięć, to jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Dobra, weźmy, weźmy te angusy, nie? Już niech stracę. Wez, weźmy te angusy. Ole byczki.
No dobra, polećmy, słuchajcie. Kupiliśmy cztery, dwa angusy. Zawieziemy je, słuchajcie, tam na pastwisko. Niech sobie tam już działają. O, sorry. Dobra, o, panie, dzięki. O, ale wymusiłem pierwszeństwo, ja nie mogę. Dobrze mnie w byki nie przyłożył, nie? Bo już by było po bykach. <clears throat> Jakby się wywróciła to ta, to pewnie byki by za chwilę uciekły, nie? Coś mi się wydaje. Dobra, zjedziemy sobie tutaj. Na szczęście blisko jest ten handlarz, zobaczcie. Tutaj też ma sąsiad właśnie te yy, mięsne krowy. Ja jestem tylko ciekawy, wiecie, czy ten, czy one po prostu dadzą, dadzą więcej mięsa na przykład, nie? Czy z nich będzie, na przykład z tamtych było sześćset kilo mięsa, nie? To czy z tych po prostu będzie więcej? Czy z tych na przykład uda się wziąć, nie wiem, skoro te są mięsne, tamte były mleczne, chociaż to byki też, nie? No też nie powinno tak być, nie? Dobra. Jak tam? Cześć, byczku. Ale wielki. Skubany. Ale widać, że rozpłodowy, patrzcie. Tam kokones wisi. Rozpłodowe byki. Dobra. Słuchajcie, nie ma co tutaj się stać i patrzeć. Przyczepkę zostawimy, niech sobie tutaj stoi, bo nam jest kompletnie niepotrzebna. Poszedł sobie się napić. One się tutaj odnajdą, wiecie, siana mają tam nasypane wszystkiego, także sobie tutaj dadzą radę. To nie są, wiecie, byczki z pierwszej łapanki, nie? Zobaczcie, tutaj sąsiad ma normalnie też te limuzyny, nie? Tylko że... O. Jałówka, siedem miesięcy, widzicie? Tutaj jałóweczka. Te angusy. No, zobaczymy. Sąsiad hoduje, mówi, że niby się opłaca. Zobaczcie, siedem miesięcy. Tu też siedem miesięcy jałóweczka taka. dwadzieścia pięć miesięcy krowa, o zobaczcie już. siedemdziesiąt procent rozmnażania.
No zobaczymy, słuchajcie, sąsiad, sąsiad hoduje, no to mówi, że podobno dobrze się tam, wiecie, wychodzi na tym, nie? Bo on na mięso typowo tam do rzeźni. Wiecie, na tym Szpakowie, powiem wam szczerze, dla tych krowiarzy, to ta rzeźnia to jest jak zbawienie. A oni znowu, wiecie, niby amerykańska rzeźnia, ale oni się reklamują na polskich tych, wiecie, na lokalnych yy, tych produktach i potem, wiecie, do takiego Lidla czy do, do Aldika, to to leci je, wiecie, tam wspieraj, wspieraj lokalnych farmerów i tak dalej, wiecie, hasło na drzwiach, no to to wiecie, takie chwytające ludzi to, ludzi to chwyta, wiecie, no i co zrobisz? No ale dobrze, że są tacy właśnie, co promują, wiecie, te jednak polskiego farmera, no bo z tego w sumie my żyjemy, tak? Z tego się utrzymujemy, tak? Wiecie, ja na tym pastwisku mogę mieć osiemdziesiąt takich byków, tak jakbym tak osiemdziesiąt byków zawiózł im, wyłączę tego koguta, to to wiecie, co to było? Wiecie, ile to pieniędzy? Ale jak ja na razie jestem tu małym farmerikiem, no to co ja będę tu skakał, fikał, nie? Poczekam. Zobaczcie, jajeczka były na sprzedaż. Kurki też trzeba będzie, wiecie? Muszę zobaczyć, jak to z kurami jest, też się powywozić, bo... O. Patrzcie, tutaj się już pisklaki. Bo ja mam od groma kogutów, wiecie? Ja bym se koguty na drób też powywoził, patrzcie, bo... Ile ja tych kogutów tutaj mam? Od groma też. Eee, na gospodarstwie. Samiec, zobaczcie, tutaj jest. Eee, osiem tutaj macie samiec. Tu jest samca. Eee, też pewnie dużo. siedem, to jest piętnaście. piętnaście, tu jest samiec. Ile on ma? To osiem to jest y, piętnaście i osiem to jest dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy pisklaki. Słuchajcie, jak ja je tak sprzedam, o tak o, zobaczcie, no to ja tutaj nie dostaję nic, nie? Zero. Ale jak zawiozę do, do skup, słuchajcie, na rzeźnię i teraz patrzcie, na rzeźni dostanę za te pisklaki, yy, gdzie to? Mięso drobiowe. No zobaczcie, za, za tysiąc litrów siedem tysięcy złotych. No ja wiem, że z tego nie wyjdzie, wiecie, nie wiadomo ile, tak? Że tu nie wyjdzie yy, jakby nie wiadomo jaka tam kwota z tych, z tych yy, dwudziestu yy, kogutów nie wyjdzie, wiecie, jakieś osiem tysięcy złotych, ale niech wyjdzie, nie wiem, tysiąc złotych, to już jest dużo, nie? Za mięso. Wiecie, no to trzeba coś pomyśleć, no muszę zobaczyć po prostu co i jak i wtedy będę po prostu tutaj myślał. Dobra. Ja może tylko tutaj wysypię tego, dosypię im tego pszenżyta tu. Przecież tu chyba dużo nie będzie, co? No.
Dobra, mam jeszcze chwilę czasu, to jeszcze pojadę tutaj tym Ursusem, już jego będą tego Ursusa ostatnie takie podrygi. Ale pojadę tam, powałuję trochę. Skrzypi. No strasznie mnie ten Ursus denerwuje, nie? Powałujemy tam po życie, wiecie. Niech się tam dobrze ubije. Napędy ma włączone, ale to dobrze, niech będą, bo... Dobra. No droga hamowania tu to jest, to jest, mówię wam. To jest normalnie fenomen, nie? Dajcie znać, co wy na to właśnie w tym, e, jeżeli chodzi o tą rzeźnię. Co wy o tym myślicie? Czekajcie, może rozłożymy to. I tak kurde dziwnie się rozkłada, nie? O. I polecimy z tym wałowaniem, zobaczcie. Powałujemy trochę. <coughs> Zawsze to będzie inaczej, nie? Nie mówię, żeby tu dokładnie jakoś tam jechać z tymi wałami, ale... Chociaż widzę, że je telepie strasznie. O, zobaczcie, chodzi nasz byk tutaj. Tam poszedł, widzicie? Się zapoznaje z nowym terenem. O. Idzie sobie jeść chyba, nie? Czekajcie, co on będzie robił. No, otwórz to. Gorąco w tym ciągniku też jest masakra tutaj. Dach się nie otwiera, słuchaj ta. Nie, on chyba idzie pić. Dobra, nie będę go... Nie będę go tu obserwował, bo to nie ma sensu. Niech se robi co chce w sumie, niech się tam zapoznaje. Bo powiem wam, że za siedem miesięcy, jak będzie miał dwadzieścia dwa miesiące, on ma piętnaście teraz. Czyli yy, w październiku będzie szedł pod nóż kolega. Zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, słuchajcie kochani, ja sobie tutaj powałuję już, będę sobie tu wałował jeszcze tym Ursusikiem, a was zostawię z takim oto obrazeczkiem. Nawet fajnie to wygląda. Z tymi krowami w tle. Zostawię was z takim oto obrazkiem. I trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku ze Szpakowa. Trzymajcie się, hej!